Popraw swój czas na kopercie, zdobądź więcej punktów i zostań strażakiem. Zaczynamy trening szybkości ze sztangą. Pierwsze ćwiczenie to przysiad z wolnym zejściem i dynamicznym wybiciem ze wspięciem na palce. Zrób trzy cztery serie takiego ćwiczenia, trzy do czterech powtórzeń. Każde ćwiczenie zakończ trzema do czterech wyskoków dosiężnych, tak zwanych małyszów, po czym przejdź do następnego ćwiczenia. Następne ćwiczenie, które poprawia koordynację ruchową, stabilizację i równowagę, a także poprawia ruch kończyny dolnej w stawie biodrowym. Spróbuj wykonać to ćwiczenie sześć do ośmiu ruchów na każdą stronę. Po zakończeniu tego ćwiczenia ciężkie siady. Back squat. Przysiad ze sztangą z tyłu na filmie sto kilogramów. jeden, dwa, trzy. Ruchy dynamiczne, odkładamy sztangę i od razu przechodzimy do drugiego ćwiczenia, czyli przysiad ze sztangą z przodu, front squat. Lecimy. Raz, dwa, pełna petara i trzy. Pracujemy nad siłą, a siła to dynamika i od razu po tym dobijamy skoki dosiężne w górę. Raz, dwa, trzy.
Zostań strażakiem.